Mateusz Don Diego Kubiszyn. A jego przeciwnikiem będzie po raz pierwszy w High League Damian Janikowski!
Trzeba zrobić inaczej. Brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich Damian Janikowski. Wielkie brawa, że takie osoby ściągamy do Federacji Freak Fightowych.
Siemanko, witam wszystkich, cześć.
Damian, co cię tutaj sprowadziło, ponieważ wiemy, ja też widziałem screeny, że na samym początku nie wypowiadałeś się za dobrze o freak fightach, a jednak minęło trochę czasu i dzisiaj tutaj jesteś.
Wiesz, jakby dalej podtrzymuję słowa, które wcześniej powiedziałem. Nie toleruję wszystkiego i wszystkich, którzy wymyślają sztuczne historie albo wyciągają brudy spod dywanu, które nie każda osoba by chciała, żeby była wyciągnięta. Druga, i to jest to, co właśnie powiedziałem, tak gdzieś tam podtrzymuję, co mnie tutaj ściągnęło, miałem w planach już od 2 lat robić po 3 walki w ciągu roku, szukałem sportowego wyzwania. No niestety plany się pokrzyżowały troszeczkę tutaj w federacji KSW. Są też, jak mówię, oni mają pełno zawodników, których muszą zakontraktować, muszą się wywiązać z tego. I z moim menadżerem szukaliśmy, no mówię, sportowego wyzwania. Tutaj trafił się właśnie Don Diego, trzykrotny mistrz świata w kickboxingu, mistrz Gromdy, także zawodnik z krwi i kości. No i jestem tak, żeby złoić mu skórę, nie? <laughs>
Don Diego, to na pewno nobilitacja walczyć z kimś o takich osiągnięciach, natomiast nie musisz walczyć tylko z przeciwnikiem, ale jak wychodziłeś, to nie wiem, czy państwo słyszeli, od razu tutaj Denis się uruchomił i były ciężkie słowa w twoją stronę. Skupiasz się tutaj czy tutaj? Bo w pierwszym rzędzie, tak jak mówiłem, mamy twojego byłego rywala.
Witam Ciebie, witam wszystkich. No, przede wszystkim skupiam się na Damianie. Damian to jest mój przeciwnik i ja bardzo się cieszę, że kolejny mój pojedynek tutaj w High League to jest jednak sportowa walka z prawdziwym sportowcem i no, super wyzwanie dla mnie.
Czyli, że Denis nie jest prawdziwym sportowcem?
Nie jest dla mnie prawdziwym sportowcem.
Ja widzę, że wasz konflikt zamiast się tak spokojnie obniżać i tak naprawdę zaprzestawać, to on cały czas idzie coraz goręcej do góry po tej sytuacji z Szeligą.
Generalnie to jest kwestia właśnie tego, że ja ten konflikt już tą walką powiedzmy zakończyłem. Podaliśmy sobie piąteczkę, no ale druga strona jednak chyba zmieniła zdanie.
Diego, na pewno żałujesz, że wszedłeś w to wszystko z powrotem, bo widzę, że...
Nie, nie żałuję. Zresztą ja w nic nie wszedłem, nie? To tylko po prostu Denis próbuje mnie w coś wciągnąć, ale no co, ja mam to w dupie, nie?
A czy między wami, jako ojcem Denisa, a jego byłym rywalem jest wszystko w porządku, czy też jest jakaś tutaj kość niezgody?
Nie, no ja nie znam gościa, nie zamierzam poznawać i tyle.
No i z mojej strony to samo. No ja uważam Denisa za zupełnie innego gościa niż jego ojca. No i no tyle w temacie, nie? Więc nie ma tutaj żadnej, tak jak mówisz, kości niezgody, więc po co to psuć?
Na pewno wrócimy. Damianie, to duże przejście, bo najpierw Igrzyska Olimpijskie, niesamowite osiągnięcia w zapasach, potem KSW, byłeś ogromną nadzieją i ta kariera gdzieś mam wrażenie, że na chwilę przystopowała. Czy ty masz jeszcze takie aspiracje mistrzowskie, jak na samym początku, kiedy wchodziłeś na wyżyny, na swój początek MMA, dojść do tych wyżyn?
Co szczerze, to ci powiem, że nigdy nie miałem aspiracji jakichś mistrzowskich, bo ja jakby swoje mistrzostwo w swojej dziedzinie już osiągnąłem. Zawsze szukałem dużych wyzwań, dobrych walk. Jak tak naprawdę widzimy te walki z przeciwnikami, z którymi się bije, są to topowi zawodnicy. Zaraz Paweł Pawlak będzie bił się o pas KSW, są to zawodnicy, byli też UFC. Drugą swoją walkę stoczyłem z zawodnikiem, który ze mną bił się 39. swoją walkę. Wygrałem tą walkę w drugiej rundzie przez nokaut, także szukam wyzwań i tak naprawdę dorabiam do emerytury.
Czy to jest tak, że Mateusz pasuje ci idealnie stylistycznie przez to, że jest strikerem i wszystkie walki toczył w stójce?
Tak, generalnie tak. Widziałem jego ostatnią walkę właśnie w MMA, którą stoczył ostatnią tutaj z Denisem. Dzięki.
Tata zawsze pomocny.
<laughs> Także słuchaj, no gdzieś tam, słuchajcie, zawsze oczywiście walka rozpoczyna się w stójce, zawsze gdzieś wpada ten clinch, zawsze są zapasy, zawsze jest grappling i tutaj raczej też do tego dojdzie. No i tak jak nie wiem, czy Diego pewnie różnymi liniami sobie latałeś samolotem, ale nigdy nie leciałeś liniami Janikowskiego i nigdy to nie była klasa VIP. Także tutaj wiesz.
Właśnie dlatego o to się obawiam, że będę latać z prędkością światła na wysokości Lamperii.
Będzie łapał i rzucał, łapał i rzucał.
Pięknie, pięknie. No i o to chodzi właśnie.
Ale no właśnie,
Także zobaczycie, jeżeli nie wiecie, co są supleksy amerykańskie, to będziecie widzieć 10 właśnie grudnia.
tak. Ja się cieszę właśnie, Damian, że mamy to samo podejście do sportu, że staramy się szukać wyzwań, staramy się szukać czegoś nowego. No i po prostu, żeby stawać się lepszym fighterem, to trzeba zawsze walczyć z lepszymi od siebie.
No i wiesz, że na pewno dobrą kapustę za tą walkę wziąłeś, to też musisz przyznać.
Na pewno wziąłeś lepszą, stary.
No i o to chodzi, nie?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Ile masz dzieci?
Ja mam na razie jedno dziecko, córeczkę dwuletnią.
A ja mam dwójkę, więc potrzebuję razy dwa.
No. No i dokładnie, jak dorobię się drugiego, no to wtedy może dorównam twojej garzy.
Diego, tak całkowicie szczerze, zawsze jest tak, że zapaśnicy mają łatwiej w MMA, ponieważ to oni decydują, czy walczą w stójce, czy walczą w parterze.
I będzie 500+.
Oczywiście, jeżeli uda im się sprowadzić bądź utrzymać walkę tam, gdzie chcą. Nie da się nauczyć przeciwko człowiekowi, który całe życie zjadł na zapasach, tak szybko defensywy zapaśniczej, żeby bronić jego wszystkich obaleń. Wiadomo, że im dalej w las, tym będzie coraz ciężej, bo występuje również zmęczenie. Natomiast ty masz jakiś pomysł, jak to zrobić, bo musiałbyś tak naprawdę w stójce szybko dosyć podłączyć Damiana, żeby zdobyć taką przewagę.
Wiecie i znacie mnie, że będę chciał się sprawdzić w stójce.
No,
Będę chciał sprawdzić te gołe pięści.
Właśnie to jest to, że Damiano już w ogóle cały czas moje argumenty wyciąga. <laughs> Po pierwsze, zaczynamy walkę od stójki. Każda walka w MMA zaczyna się od stójki, więc powiedzmy, to jest moja płaszczyzna.
Ale może tym razem zacznę siedząc na pupie.
Nie, no stary, wtedy nie podejdę, wtedy nie podejdę.
No jak? I będę jak brazylijski jiu-jitsu, wiesz, czołgał się do ciebie w twoją stronę.
<laughs> No tak, ale właśnie to jest to, że zaczynamy od stójki, no i właśnie kolejna kwestia to jest taka, że Damiano lubi się sprawdzać, Damiano lubi zaczynać walkę od stójki, a że jest dość dziurawy w tej stójce, ja nie mówię, że ja nie jestem, ale Damiano jest dość dziurawy w tej stójce, no i też nie słynie z tytanowej szczęki, a ja już bardziej, więc wydaje mi się, że tutaj mogę doszukiwać swojej szansy, no chyba że właśnie wsiądę do Airlines <laughs> Damiano.
jak to jest, Damian, że ty tak często właśnie wyłamujesz się z tego schematu zapaśniczego i chcesz się sprawdzać na siłę z zawodnikami, którzy są stricte stójkowiczami?
Wiesz, może dlatego, że gdzieś zawsze gdzieś tam, wiesz, na podwórkach w szkole gdzieś tam się biłem, przychodząc też do MMA, zawsze lubiłem to robić i chcę też pokazać, że nie tylko jakby człowiek żyje samymi zapasami i nie daje nudnych walk, tylko no po to mam ręce i nogi, żeby z nich korzystać i sam sobie udowadniać, że potrafię jednego stójkowicza trafić, znokautować, rozwalić, a zapasy gdzieś tam są z boku. No także wiesz, próbuję to łączyć wszystko, no ale gdzieś tam, mówię, jakby te bardziej takie stójkowe, fajterskie demony bardziej ze mnie wychodzą podczas walki.
Powiedziałeś, że są osoby, tak, za którymi nie przepadasz w tych wszystkich freak fightach i tu chciałem cię zapytać, o kim w ogóle mówiłeś, o kogo chodzi?
Wiesz, <laughs> wcześniej zadałeś mi też to pytanie na wywiadzie i ciężko było mi sięgnąć myślami, bo nawet widzisz tutaj, nie mogłem sobie przypomnieć, jak tutaj kolega Denis, że ma na imię Denis, nie?
To jest większa publika?
Także słuchajcie, no nie lubię po prostu takiej kaszany, obłudy, rzucanie się, bicie z partyzantów. No niech sobie już ludzie gdzieś tam wiedzą, gdzieś tam dalej, kto kogo co robi. No to jest niefajne, to jest nieprzyjemne.
Zajebiście, to jest to.
Po to jest walka, po to jest klatka. Można równie dobrze, inteligentnie bardziej komuś szczypnąć w nos albo go ubliżyć, żeby zaciekawić publiczność.
I dać dobrą walkę, żeby później po tej walce właśnie ci ludzie wrócili z powrotem do takiego gościa, załóżmy jak ja, bądź innego sportowca i zrobić to fajnie, inteligentnie i przede wszystkim walką pokazać duży show. Ale też rozumiem, że to są takie czasy, też trzeba kogoś opluć, wyzwać, no ale mówię, jakby to nie jest mi dane, ja troszeczkę w inny sposób do tego podchodzę. Towarzystwo jak jest, jakie jest, niech sobie działają po swojemu, to jakby to jest ich życie, to jest ich kariera.
Szacun, Damian, za te słowa, bo te same zasady wyznaję i z racji takiej właśnie mam dla ciebie mały prezencik.
Ale Damian powiedział, że można kogoś opluć. To o to ci chodziło?
Dobra, tylko nie pluj, nie?
Nie, nie będę pluć, mam dla ciebie prezencik. Taki w sumie ode mnie i całe podkarpacka moc. Mam nadzieję, że...
Mam wyciągnąć to teraz?
Tak, możesz powoli wyciągać, a ja to generalnie będę powoli komentować.
Zgniłe jajka, ser śmierdzący.
No, <laughs> nie, same dobre rzeczy.
Nie, śmieję się. Co to jest?
Tu będzie trzeba testera, jak...
A dobra, to otworzysz na końcu, to puścimy materiał i to na końcu otworzysz, więc akurat nie będzie dla ciebie fajna zabawa.
Tylko ja nie chcę tego otwierać, bo ja się boję, że się otruję.
Będzie
Nie, a tutaj
Mam miód.
trzeba...
proszę cię, miodzik z Podkarpacia, najlepszy miodzik.
Miód na szybkość.
Ogóreczki kiszone, najlepsze w Polsce od mojej mamuśki. Stary, zjesz je i zobaczysz, że nigdy w życiu lepszych nie jadłeś.
Nic nie zjem, bo do walki się otruję. Chyba że wezmę jednego, żebyś czuł mój smród z buzi, jak będziesz leżał na plecach.
<laughs> Nie, nie.
To może koszulka.
Koszulka Team Don Diego.
Dziękuję bardzo za koszulkę. Dam ci przy okazji swoją.
Tak, i oczywiście marynowane grzybki proste, też z podkarpackich lasów.
I grzyby. Grzyby, grzyby, grzyby. No dobra, to co to jest?
Otwieraj, a zanim ty będziesz otwierać, no to ja poproszę też o materiał przez realizatora i wszystkiego dowiesz się też z materiału.
Już tu jeden był z kiełbasą, tego Malik wyjebał chyba.
Pozdrawiamy Lukasa.
Pamiętajcie, Movember, listopad, dniem wąsaczy, miesiącem wąsaczy, a to tylko dlatego, żeby przypomnieć, wow, jajo spadło, ale na szczęście się nie zbiło. Dobrze. I właśnie o to chodzi, żebyśmy dbali o nasze jaja. Lipen mnie wyzwał do challenge'u, więc spełniamy challenge i po tym powiem co dalej. Dzień dobry. I poszło. Benz. Żeby dokończyć ten challenge, no to oczywiście muszę nominować kolejne osoby. A będzie w sumie to jedna osoba, czyli mój przeciwnik, Damian Janikowski. Damiano, siemano, Movember wita ciebie. Pozdro. Rodzaju challenge, ale jak już powiedziałeś, że fajnie chciałbyś sprawdzić swoje ręce i nogi, możemy tego typu challenge zrobić. Jest tam też łyżeczka. Myślałem, że generalnie drążek zostanie, no to mógłbyś się podciągać z tym jajkiem, ale jeżeli nie chcesz dzisiaj, możesz nagrać tego typu filmik, a właśnie chodzi o to, żeby wspomnieć Movember i żeby działać właśnie, żeby dbać o profilaktykę badania naszej męskości i żebyśmy po prostu wspierali mężczyzn.
A, chodzi ci ja...
Ja myślę, że publiczność na żywo na pewno chciałaby to zobaczyć.
No.
Ja też myślę, że chciałaby Damiano.
No, ja nawet wezmę tą łyżeczkę do buzi i położymy jajko, sprawdzimy, czy jesteś w stanie kopnąć high kicka na mnie.
Zróbmy to, dawajcie.
Damiano, robisz to?
Dobra, idziemy.
Jedziemy,
To jedziemy.
Kto chce jajko?
publika!
Kopię w waszą stronę.
Niech on trzyma w buzi i nie traf.
Tak więc zobaczymy, co panowie tu wymyślili. Damiano, za każdym razem trafiasz? Pytam, czy za każdym razem trafiasz, czy jest możliwość, że zobaczymy spektakularny knockout?
Strzelam gole.
<laughs> Do przodu, tak. Zapraszam, żeby kamera mogła ładnie tu uchwycić. Powiem wam, że Diego sporo ryzykuje, tak pozwalając swojemu rywalowi przyszłemu.
Ściągnij dżinsy, bo ciasno.
Powiedzmy, że wstępne zaufanie.
Obrotówę wal.
Obrotówę dawaj.
Większa szansa, że trafisz.
No.
Obrotówka czy high kick?
Kamil Hassi, to dla ciebie z dedykacją. A
Gotowane
Wydłuż ją.
Malik?
jest to jajko, czy nie?
Wydłuż! Damian, wydłuż ją.
Na wszelki wypadek. O!
Jeszcze raz.
O!
Pudło!
Diego, ciężko nie pytać cię o tą sytuację pomiędzy Denisem a Piotrkiem Szeligą, ponieważ pierwszy to skomentowałeś. Czy dalej utrzymujesz swoje zdanie z tamtego momentu?
Swoje zdanie znaczy się, o co ci chodzi. <laughs>
Tak, no bo przedstawiłeś to tak, że byłeś mocno po stronie Piotrka Szeligi. Panowie wymieniali się różnego rodzaju faktami ze swojego życia, starymi rozmowami, argumentami i pytanie, czy zmieniłeś trochę podejście, czy dalej uważasz to samo, co wcześniej?
Znaczy kwestia jest taka, nie ma co mówić, Shelly to jest dobry ananasek i nie można mu tego odbierać, bo robi dymy, lubi dymy, lubi skakać, sapać i nie do końca to się wszystkim może podobać. Ale też trzeba brać pod uwagę jedną rzecz, tak, że to jest poniekąd też na potrzeby, powiedzmy, freak fightów i on idealnie się w to wszystko wpasowuje, ale przede wszystkim nie przekracza tej jednej granicy, bo wiele osób mówi, że skacze do słabszych, tam ubliża im i tak dalej, ale nie przekracza tej jednej, jedynej granicy, on nigdy nikogo nie uderzył.
Bo ochrona mu zawsze przeszkadza.
A Denis przede wszystkim wybija się na tym, że po pierwsze Alana bił na każdym face to face'ie, no i tak samo teraz dobrał sobie do swojej bandy, dobrał sobie kolegów i we trzech zaatakowali Shelly'ego ojcowskimi plaskaczami. Nieważne, jak to wyglądało, ważne, że go kurcza zaciągnęli podstępem i go po prostu, no po prostu mu wjebali, nie? Więc siłą rzeczy, moim zdaniem, mówiąc o szacunku, mówiąc o zasadach ulicy, nie robić takich rzeczy i no tutaj wychodzi po prostu tylko ta hipokryzja i generalnie nie pochwalam tego i uważam, że to jest lipa, nie? Straszna lipa.
Dawid, coś wtrąciłeś w trakcie?
No, że nie doszło do tego, no bo zawsze go ochrona rozdzieliła, a u Denisa widocznie ochrona nie zdążyła.
Gdyby go ochrona nie rozdzieliła...
To właśnie chodzi o to wyrachowanie i trzeba znać konsekwencje swoich czynów, nie?
No ale tak, ochrona tam...
I wydaje mi się, że Szeli zna te konsekwencje, wie, jak to robić i rzeczywiście, no dalej podkreślę, to jest niezły ananasek, wiele osób może mieć mu to za złe, ale nie przekracza tej bariery, nie przekracza tej granicy, bo jeżeli kogoś by uderzył, a tak jak robi to Denis i jego koledzy i komuś stanie się naprawdę realna krzywda, no to no wiecie, że to będzie generalnie bardzo źle wyglądać, a też bierzmy pod uwagę to, że Denis sobie teraz kozaczy, to tamto, siamto, a jeżeli za takie czyny znowu pójdzie siedzieć, no to będzie znowu pisać: panie prokuratorze, ja przepraszam, moja dziewczyna jest chora, moja mama coś tam, więc wiesz, no generalnie słabo.
No tak, ale jak... To teraz do Szeligi będzie pisał.
No tak, do Szeliego mógłby, no dokładnie, mógłby pisać do Szeliego, no.
Bo to prokurator, nie?
Gdyby Szeli rzeczywiście, tak jak Denis to mówi, gdyby Szeli poszedł na tą obdukcję, tak jak to Denis zainsynuował, no to rzeczywiście dzisiaj pewnie by go tutaj nie było, tylko prawdopodobnie by siedział sobie na sankach i byłaby lipa, nie, z tym związana.
Dobra, wracając do tematu, Szeli nie przypierdolił nikomu, bo zawsze ochrona stawiała między nim a tym kimś. Gdyby nie ochrona, to...
Miał możliwości na przykład też z Natanem na face to face, zatrzymał rękę i tak dalej.
Nie zatrzymał, przecież uderzył go, odepchnął go dwukrotnie.
Nie, nie uderzył go, nie uderzył go, nie, zatrzymał zawsze tą rękę i...
Dwukrotnie. Ale odepchnął go intensywnie, mocno, że Atan później mówił, że bolało. No tak powiedział, no to mimo wszystko, czy uderzyć w twarz, czy w klatę, no to jest uderzenie, mimo wszystko.
Nie, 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 nie,
Naruszenie nietykalności cielesnej, tak czy nie?
to jest różnica, wiesz, wyrządzić komuś krzywdę, wyrządzić
Dlaczego? Dla kogo? Dla ciebie. Bo jesteś fighterem, to może nie odczuwasz tak jak inni.
komuś krzywdę, a spowodować sytuację po prostu, w której są dymy.
Ale nieprawda, naruszenie nietykalności cielesnej jest czy w twarz, czy w dupę nawet jak kopniesz, to jest to samo.
Bardzo dobrze, Dawid, wiesz, na czym to polega i zupełnie inna kwestia jest, gdy się kogoś uderzy, a zupełnie inna kwestia jest, gdy się kogoś odepcha, nie? Więc no,
Ale z jaką siłą odepchniesz, nie? To jest różnica.
nie będę się tutaj w szczegóły jakieś tam wdawać. Najzwyczajniej w świecie po prostu chodzi o tą jedną, jedyną granicę. No i tyle. Myślę, że koniec tematu, ucinam.
Podejdź do Pudziana, nie się odepchniesz.
Diego, ty w razie czego byłbyś chętny na takie starcie?
Myślę, że wolałbym walkę, która byłaby dla mnie większym wyzwaniem, znaczy nie umniejszając tutaj Dawidowi, ale chciałbym, żeby to była właśnie walka typu właśnie jak walka z Damianem, z sportowcem, w której, no walka, w której byłbym właśnie stawiany w roli underdoga, jak właśnie teraz to wygląda.
Nie umniejszasz.
Damian, czy to właśnie o takich sytuacjach mówiłeś, że ci się to nie podoba we Freak Fightach, czy tutaj jeszcze jest okej?
Jest całkiem w porządku. Miło mi się słucha, ogląda. Jest okej.
Czy jest ktoś z tej sceny, oprócz Don Diego, z kim ty byś chciał zawalczyć na takiej gali?
Wypowiedziałem się wcześniej, walki jednak sportowe mnie interesują, bardziej sportowe. Jakiegoś gościa, który zaczął 3 miesiące temu trenować i rzuca w obelgi w stronę innych ludzi, raczej by mnie ta walka nie interesowała. Ktoś, kto ma jakieś po prostu za sobą jakieś sportowe, nie wiem, wyniki i generalnie jest sportowcem z krwi i kości, szacunek ma do drugiej osoby. Jeżeli będzie tylko więcej takich zawodników, to jak najbardziej, nie? Będę się bił.
Marcin Wrzosek stracił swoją posadę w KSW po tym, kiedy przegrał walkę, ale jak sam mówi, jest z tego bardzo zadowolony, bo zarabia większe pieniądze niż zarabiał wcześniej. Czy ty nie obawiasz się podobnego scenariusza, że na przykład możesz się pożegnać z KSW, jeżeli byś przegrał?
Wiesz co, gdzieś tam myślę o tym, ale nie dostałem takiej reprymendy, więc jakby wiesz, ja też znam swoje miejsce w szeregu, moje nazwisko też tutaj w świecie sportowym, już nawet trochę freakowym jest coś warte, także myślę, że federacja zastanowi się i na pewno mocno by się zastanawiała, czy mnie tak od razu gdzieś nie odsunąć. Także w ogóle o tym nawet na początku nie, w ogóle teraz jakby o tym nie myślę. Kontrakt z KSW mam cały czas aktualny, także na pewno tam stoczę jeszcze pojedynki.
Walczy w taki sposób. Damian, ja zapytam ciebie, bo myślę, że to jest dosyć ciekawe. Czy na tym etapie interesują cię walki w innych formułach niż MMA? Czy gdybyś dostał propozycję w boksie, w K1 i tak dalej?
K1. W K1 się bi. Aha, do niego piszesz czy do mnie?
Nie, do mnie.
Damian. To, <laughs> przepraszam, Zes.
Ma okulary, może ma zeza właśnie.
Zeza masz.
Mam nadzieję, że powiedziałem Damian. Sprawdzą to.
Nie, jasne, jak najbardziej. W kickboxingu, w boksie, w grapplingu może żeby jakąś walkę ciekawą zrobili z liściami, nie? Czy tam z otwartymi rękoma, bo wiem, że na świecie są takie formuły. Jak najbardziej.
Sorry, to z Denisem <laughs> na liście.
Denis, trenujesz grappling coś tam, parter?
Nie, ale liście trenuję.
A, okej. No ale to trzeba połączyć, nie? Grappling z liściami, także w porządku.
Damiano, to może kurczę zróbmy małe zmiany zasad, mały change rules. Zróbmy jedną rundę, na przykład K1. Czemu nie? A resztę MMA. Albo box K1, MMA.
Słuchaj, podpisałeś dokumenty, no dokumenty, podpisałeś luz.
Wiesz, żeby pokombinować. Znaczy, dla mnie żaden problem. Ja tylko wykorzystuję tą chwilę teraz, że mówisz, że chciałbyś, nie?
Możesz później po walce wziąć rewanż i możemy się na takie zasady ustawić.
All right.
Teraz wyjdziemy troszeczkę z tego schematu, ponieważ ja widzę, że co by się nie działo, to ty co chwilę lekko podgryzasz Denisa w swoich wypowiedziach.
Dawid, to teraz do...
Denis też cały czas do ciebie krzyczy. Chciałem podejść do Denisa i zapytać, o co przed chwilą krzyczałeś odnośnie Don Diego oraz Damiana Janikowskiego, kiedy chciał zmienić zasady. Zapraszamy cię na scenę, panie i panowie, Denis Załęcki. Na spokojnie Denis tutaj dotrze. I od razu o co chodzi między tobą i Diego, że jednak to tak mocno kipi cały czas. Chodźmy troszeczkę bardziej na środek, proszę.
Bo się podpruwa frajerzyna, nie potrafisz prosto w oczy powiedzieć, kurwa. To jesteś zwykłą pałą, kurwa. Ja nie jestem aktorem, jestem normalnym chłopakiem z ulicy. Jak coś masz, to powiedz to prosto w oczy. A nie chuja pali przy kamerach, przy ochronie, kurwa. Kogo ty z siebie robisz, pajacu?
Nikogo z siebie nie robię, kogo ty z siebie robisz.
No jesteś zwykłą ciotą, kurwa. Zaraz spojrzysz przy ochronie, zaraz będziesz dzwonił do kurwa szefu federacji, że Denis chce mnie pobić, kurwa, jak twój szeliga, kurwa.
Ojej, oj, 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 Denis mnie bije, oj, Denis mnie bije, jejku, mamo, ratuj, Denis mnie bije, ojejku, mamo, mamo.
Co ty? Pedale jebany, kurwa. Chuj ci do dupy, kurwa. Cwelu jebany z ulicy, kurwa. Chuj ci w dupę, kurwa, frajerzyno. Kim ty, kurwa, jesteś, co? Myślisz, że co, frajer robisz, że ja tak będę siedział z pizdą cicha, jak twój, kurwa, szeliga, chłopak? No tylko tyle potrafisz powiedzieć, kurwa. Pet jebany, kurwa.
No i chciałem na tyle, jeżeli chodzi o...
Wielu z was czeka Damian Janikowski, Mateusz Don Diego Kubiszyn. I pierwszy face to face. Uśmiechnięci jak kumple.
Jak to się po sportowemu robi, nie?
Nie tak, sportowo.
Pierwszą minutę pierwszej rundy masz w boksie.
Okej, cieszę się.
Masz minutę.
Dżentelmeńska umowa, szacun.
No, to jest już konkretne wyzwanie. Pierwsza minuta w boksie.
Boxing position. Panie i panowie, Don Diego i Damian Janikowski. Dzięki wielkie. A teraz jeszcze ostatnie ogłoszenie od Mateusza.
Tak jest.
O, dzięki wielkie. Pozwól, że przejmę. Weźmy. Wiecie co, jeszcze jedną kwestię chciałbym na koniec jeszcze poruszyć, ponieważ zanim ogłosili nasz pojedynek z Damianem, ja wrzuciłem do siebie na social media konkurs, kto zgadnie, jak to będzie moim przeciwnikiem, no i właśnie później robiłem losowanie i teraz chciałbym się zapytać, czy jest na sali może Michał Grzegorczyk? Jeżeli jest, to mordo, zapraszam ciebie tutaj, ponieważ wygrałeś koszuleczkę Team Don Diego. No i w sumie tyle.
Wielkie brawo.